Siemano, z tej strony Gaming Pro. Dzisiaj sobie zagramy z kuzynem. Lecimy po wysoką pasce. Na razie mam trzydziestą drugą, a on trzydziestą czwartą. Lecimy! On gra melodię, ja gram bólem. Jak chcecie, to możecie wbić. Chętnie przygarniemy widzów. Tutaj chłop zrobił niezłego klacza, ale chyba już gol. Choć może obronię. Obroniłem. Zadam go. Dead. Free kill. Bulldozer. Oj, zatrzymał mi. Daryl! Nie. Daryl. Nie, wywaliło mnie. Nie. Nie. Kurde, jakby mnie nie wywaliło. Bum, bum. Nie! Kurde, ale spudłowałem. No nie! Ui, lagi. Jej. Teraz czy mi zmarnowało? O. Kuzyn strzelił. Uważać na, na hot dog Godzilla. Dedłem. Nie. Nie. Daryl. Stracilibyśmy całą passę, gdyby nie on. Czekaj, my gramy na ludzi, a my gramy o passę. Brawo. Kurde! Daryl! Ukatrupcie tam. Strzelcie. Nie. Nie przejdziesz. Tu jest bariera. Mam głos zdarty, przepraszam za to. Buldożer.
No dobra, kuzyn, zmieniamy brawlerów, dobra? Okej, zgodził się. Ja, wywaliło mnie. Mój internet. A! Nie pada P. Nagle jaki masz mały puch. Polecę z bazem. Twoja mama zjadła znak. Coco Jumbo? Nie wiem, co mi odwala. Sok z duriana! Tu! Ślinka. Cristiano Ronaldo. Gdzie ja znikłam? Gdzie, gdzie, gdzie jest zjawa? Gdzie, gdzie, gdzie jest zjawa? Aaa! Lecimy! Wreszcie misja jest. Ej, dawaj kuzyn, wbijamy mi karnet. Mam czterdziesty czwarty poziom. Let's go. Wbijamy karnet? Lecimy. Halo, kuzyn. Twerki, baza. Tupę gorąco ma. Nie no, żartuję. Go, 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 go. Modklejka zawsze na brawlu. Sprawdzik. Darmowy gol. Siu. Ja utonąłem w kablu. Ty prądu. Dziki Lesław, dzik. Klepiesz bidę. Let's go, trzydziesta piąta. Prawie spajka mam.
Może jak wbijamy koniec, to mi dropnie trochę kredytów, to będę miał spajka. Twoja mama zjadła znak. O kurde, ale strzeli Sigma ma silver. Żartuję, mam mityka. Ale nie to konto. Eee, let's go! Co on zrobił? Bam. <laughs> Tempi. Patrz, zrobiłem żona fara. Uziemieni wszyscy. Lecimy, kuzyn. Jeszcze dwa winy. Mamy sto kredytów. Nie wiem po co, ale... Kolejny karnet do przodu, X D.
Mam wszystko.
Mam grypę, biedny. Smutna minka dla niego. Czemu ten zerobot ma skina? Let's go. Piękny gol. Przed mordą Tika. Morda klejka. Mnie wywaliło.
Oj, wywaliło się.
A mi podałeś? Ja nie wierzę. Strzelimy? Tam osiem bit widzę leci. Let's go. Jak ty trafisz, jak osiem bit leciał? Podał ci?
Bo jak podał mnie, ja wcisnąłem rękę.
Jeszcze jeden win. Kto mi dał lajka? osiem bit? Albo przeciwnicy. Nie? A, wywaliło mnie. Jakby co to jest real bez. Dowód, bo nie gramy z ludźmi cały czas. Leć, kuzyn, let's go! Wiem. Wbijecie chociaż pięćdziesiąt subów pod tym filmem, to pokazuję moje imię. osiem bit! No. Może kuzyna jak się zgodzi? Ej, kuzyn, jesteś okej?
U.
Dobra, jest okej. Mam nową ikonę. Dinozaura Pimpusia.
No, nie mogę zmienić, bo jestem faworytem Franka. Nie mogę dać zagrać. O. Masz czterdziestą pasę. czterdziestą piątą. Jak? Chyba pucharku. Komu? Co? czterdziestą piątą. Okej. Okej. Kuzyn chce czterdziestą piątą pasę. No spokojnie wbijemy. Kurde, radłem! Jakby co, nie bierzcie tego pod uwagę, to nie jest moje główne konto. Nie nazwałbym się tak za żadny grzech. Tylko to drugi kuzyn mi wybierał nick. Co mu wpadło do głowy, to wpisał. Dobra, let's go, kuzyn. Dodgeball. To niszczy ścian. Trzeba mieć star powera. Wale. Nie, rip. Hmm. Więc po meczu musimy kończyć już. Okej, piękny damage. Kurde, zapomniałem, że nie jest uciszony. Karl, co tam robi? Imprezę jakąś rozkręca. Walniecie tam gola? Czy nie? Nie trafiliście?
Mmm, kamień trafił.
Jaki bambul. Przecież on żył. Po co strzelał mu?
Chciał zrobić trika, ale coś mu nie wyszło.
Ja nie...
No bo inteligentowi nic nie wychodzi.
Serio? Leży. Ja się boję.
Ja bym, ja bym czekał na potężne starcie.
Ja mówiłem, że się boję. Aj.
Sobie
Ule się przylepiłem daleko.
Tupsek, tupsek, to nie chyba stylu, bo kartula się nie uda.
Dobra, ojoj.
Piesek, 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 piesek.
Żre koperek.
Zdrowy piesek. Żre dużo koperek.
Nie! Ale zdążyłem uciszyć.
Odrodzisz się?
Nie, nie zdążę.
Kurde, rip.
Nie, da, dam radę.
Biłem do ciebie. Lepa. Podaj. Kurde, do tyłu zagrałeś!
O, mm, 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 mm.
Przegraliśmy pasę. Karl się odrodził.
Kar, kar, daj.
Jest! Karl!
Strzelam. Nie ma, nie macie szans. Nie macie najmniejszych szans. Dominacja Kanady. Bra, bra.
Nie. Żartujesz sobie ze mnie, kuzyn.
Nie, nie. Nie możemy tego zagrać.
Albo zremisujemy.
A za remisu nie ma przypadkiem pasy?
Nie, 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 spoko. Zostaje, ale nie dostajemy buch. And chill.
Bum.
Lagi. Nie, jedyna szansa już. Nie! Na linii! Nie, nie.
Dobrze.
Spokojnie.
Eee.
A więc papa widzowie, dziękuję za oglądanie.